Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. Ja jestem Rafcio trzydzieści pięć, witam się. I jest z nami Leszczu trzydzieści siedem.
Witam. A gdzie powinienem mówić?
Z diamentem. A, no tak, no, pomyliłem się. E, teraz pokażę wam jeszcze trika, z jakim my się wydostali stąd.
Ja będę na powierzchni.
E, ten, tego trika odkrył chyba Minecraft, Minecraft Polska. W każdym bądź razie ja od niego to wiem. Polecam go.
Znajduję Jokera.
Robimy tak, zasypujemy się i nad sobą kładziemy to, szybko wychodzimy z serwera, wchodzimy i jesteśmy na powierzchni. Fajne. <laughs> O.
A jak powiem, jakby była jakaś jaskinia albo coś, to w tej jaskini się zrespimy.
Ej, zrobi się zegarek?
Nie! Może kompas zrób. A i jakby była jakaś jaskinia wyżej, jak bylibyśmy tam gdzieś nisko i byłaby nad nami jakaś jaskinia, to by, to by nas do tej jaskini przeniosło.
Dwa kompasy zrobi? Dwa kompasy?
No. Mamy sypialnię, a łóżka nawet nie mamy. Dobra. O, achievement! Hmm. O, dobra. Zrobimy dom. Teraz będzie odcinek, jak zbudujemy dom. <laughs> Zbudujemy dom. Hmm, żelazo mi się nie przyda, to się przyda, to nie raczej. Ochrona oświetlenia. No i możemy iść.
Rafał!
What?
Szumi. O, okej, okay, już lepiej. Dzięki. Zrobi się przy zegarku.
Nie, rób, stracimy żelaza. Szczerze, y, złota.
Złota.
Jak chcesz, to sobie zrób, ale mi nie rób. Dom. To co, szukamy jakiegoś epickiego miejsca, czy budujemy się gdzieś tutaj?
Nie, tylko chodzi, że się chciałam coś pokazać.
<gasps> O nie, noc akurat.
No ja, ja zgubiłem tu jaskinię.
Hmm.
Zegarek i tak pokazuje, no. Dobra. A to po co chodź, pójdziemy w jaskinię.
Kompas. Y.
Tam? Mój dom?
Pamiętam, gdzie to było.
Rozpad.
O, jest res.
Teraz. Na pewno nie. Ja powiedziałem gdzieś tam. Chodź za mną. Znaczy...
Co?
Chodź.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Za tobą.
A, za mną, za mną. Ią. Czyli gdzie za mną? Nie ma? Tam jest? Tam jest. Ciemno teraz będzie. Może, nie wiem, zrobimy cięcie.
Możemy. Zrobiłeś?
Hmm.
Zrobiłeś?
Co?
Cięcie zrobiłeś?
Nie. Już zrobiłem. Idziemy dalej w nocy.
Nie pamiętam, gdzie to było, ale tak czy siak znalazłem się, no tam jest gdzieś. Chyba tu? Nie, to nie tu. Ale fajnie jest chwila.
O! To to miejsce, pamiętam to skądś. Chyba na single playerze miałem coś podobnego.
Kurde, to nie tu. Tak. Nie wiem, bliżej tam żelazo było. A, dobra, chodź, wiem jest. Kurde, ale to muszę budzić tutaj, to, to, to dziurę, te dziury widziałem. Kurde, nie.
Dobra.
Chyba dla widzów atrakcji, tyle żelaza znalazłem. Chyba, że tu. Nie, to nie.
O! Hmm.
Dziura. Creepery wykopały własnoręcznie, wybuchowo.
O! Może tutaj sobie zbudujemy dom.
Nie.
O, tutaj w, w tej dziurze.
Czekaj, idę do ciebie.
Jestem... No, tutaj dobrze idziesz.
To może być.
Nie zjadł o tam w telewizor.
Mhm.
Idę po żelazo. Do domu. Szedłem, byłem.
Yy, patrz jak to fajnie wygląda. Takie... Takie dziwne coś.
Czekaj, tu nie ma.
Gdzie ty jesteś?
Domu.
Za mną, ty kurczę zawsze jesteś za mną. <laughs>
Chyba akurat trochę nie rozjaśni.
Dobra, ja wracam do domu.
No ja w nim jestem.
A.
Nie ma! Nie ma! Jupi!
A! Wracam! Ej, patrz. Wracam w końcu po tyle pracy. Nie!
Pieskiem! Pieskiem płyń! Pieskiem!
Ból, ból, ból.
Dobra, ej, właśnie się miał być K dwa i co ustaliłeś?
Co? Aha.
Jeśli w tym odcinku miał być K dwa.
No jeszcze go nie ma. W następnym raczej będzie, bo za parę minut chyba nagrywamy.
Ja, ja, ja już mu nie ufam. Widzowie chyba też. Zrób nam zbroję żelazną, proszę. Ja bez, bez czapeczki.
Nie.
Mam czterdzieści żelaza, jest czapeczki.
Zrób mi buciki.
Butyki? Robię butyki i spodenki.
Nie. Mi zrób buciki, a sobie co chcesz. Ale tylko jedną rzecz.
To zbroję. To zbroję.
A to mi też zrób zbroję.
Czyli zbroja dwa razy. Zobaczcie. Oj,
Zrobiłeś już?
nie, dopiero robię. Okay.
To zrób jednak mi może tą buty.
Jeszcze?
A nie, dobra, nie, to nic. Jak już zrobiłeś, to git.
Mamy już dwadzieścia pięć.
Właśnie, też sobie muszę skina niedługo jakiegoś zrobić. Albo... Albo wziąć od kogoś, że tak powiem. Dobra. To co robimy, no?
Mam po bucikach zrobić jeszcze.
Co teraz robimy? O! Ale ładna góra. <gasps> Konrad, mam miejsce, gdzie się zbudujemy. Tutaj. Epicka równina.
Ciągle antena.
Co?
Hmm. Dobra. To będzie... Akurat na noc żeśmy trafili, więc skończę ten odcinek już. Już się zapuszcza w jaskinię, no wracaj. Dobra.
To powinno dać start na czternaście minut.
No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegna się z wami Rafcio trzydzieści pięć oraz...
Ale przepraszam, hej.
No, nara.